Nie.
Aha. Kurwa, dla skrzaty.
I koniec.
Dobrze, że poczekam.
Podoba mi się ten fort do takiego CQB leśnego. Te takie przejścia pod tymi skałami, nie? Na maksa.
Jak tam wygląda u ciebie sytuacja z tą zapasową repliką, co mówiłeś? A byłaby możliwość, żeby się
Ale MK to jest brzydactwo.
Dlatego mam ich tyle.
Ja mam dwa kałachy na chacie i dietę. Kurde, nie, ja aż jestem... Znaczy niby jest wygodna, prawda? Ale...
Jest wygodniejszy od kałasza chyba, nie?
O
No jest.
No, no.
wiele.
Ale ma Gearbox V2.
No ma. Dlatego mi ostatnio pękł.
Dlatego nie mam M-ki. Chociaż wiesz co, nie no, z kałaszem też nie jest taka znowu tragiczna sprawa.
Chyba że przy granacie.
Co? No z M-ką też nie ma granatnikiem, nie ma szału, nie?
No.
Taki chłopa, taka szmata mała.
Masz coś ostrego? Na przykład szpilkę? Dlaczego?
Nie bawię się tak.
Nie lubisz na ostro?
Szpilkami.
Nie lubisz na ostro.
Szpilki?
Aha.
Pazury.
Zawsze to jakiś gadżet.
No.